Cudownie jest na łonie przyrody. Kogut pieje, ptaszki śpiewają. Także żyjątek różnych tutaj można spotkać bardzo dużo. W tej chwili nie przychodzą mi już do tej części warzywno-owocowej sarenki, bo mój szczaw jest nareszcie w całości. A ja przyprowadziłam Was tutaj, żeby Wam pokazać, że niestety w życiu ogrodnika, czy kogoś, kto ma ogród ozdobny, czy ma warzywnik, czy ma sad, to nie ma przestojów. Nie ma, tu jest zawsze coś do zrobienia. Ja dzisiaj już jedną część zrobiłam, czyli obkaszarką akumulatorową sobie tutaj obok tych murków moich oporowych, czyli tej podwyższanej takiej e, dużej grządki. O, tutaj jest mój czosneczek. Ja nie, nie miałam okazji się pochwalić, jaki jest mój czosnek. Więc on już tak wygląda. Jest go tutaj sporo. No, pewno mniej niż w tamtym roku. No i całe szczęście, bo po przybytku czasami też głowa boli. No i tak muszę wokół tych drzewek jeszcze troszeczkę sobie, żeby tutaj wjechać innym sprzętem, to ja muszę e, koło tych krzewów i drzewek owocowych wykosić. Ja muszę usunąć już te podpory, bo chciałam, żeby troszeczkę um, uformować te drzewka, ale muszę to już wyrzucić. O, proszę, jaka to trawa. To no, wymaga po prostu już radykalnego cięcia. E, z tym, że no, jeszcze nie jest sucho. Czekam, aż się jeszcze wypogodzi i być może, że nie dzisiaj, tylko jutro będzie lepsza pogoda, żeby była sucha, żeby to zebrać do kosza i do kompostu.
O, nawet się nie zużyło. Akumulatorowa. Nie wiem, ile ja to robiłam z przerwami, no bo odkładałam co chwilę. Ale sprawdzam jeszcze stan baterii i całkiem jest dobrze. Teraz jeszcze w innym zakątku. No właśnie, bo tam jest źle mi wykaszać, przejeżdżać pod tymi potworami podróże.
Na tą chwilę wystarczy. Bo trzeba oczyścić sprzęt z tej trawy. Potem szczoteczką ładnie można to wyczyścić. Szczotką jakąś, miotełką, jak już ta trawa tutaj nam obeschnie. Natomiast to, to się nam zabiło, więc trzeba to. A ponieważ to wszystko jest, to jest najlepszy taki materiał, bo to jest tak jakby zmulczowana ta trawa, tak? To pójdzie sobie tutaj pod, no, pod bez to wrzucę. Niech sobie, niech się rozkłada, zasila. Będzie może ładniej kwitnął. Chociaż w tym roku widzę, że zbyt dużo kwiatostanów on nie ma. Wydaje mi się, że w tamtym roku było więcej. Tak. A patyk mi się złamał oczywiście. Chociaż troszkę, bo niestety tak to się dzieje. Wszędzie wchodzi. Ciekawa jestem jeszcze, ile ja tej żyłki tu mam, bo mimo wszystko ona się zużywa. Akurat tu jest taka żyłka dosyć solidna, założona. Więc powiem szczerze, że zadowolona jestem z tego sprzętu. Właśnie w takich miejscach, gdzie jest ciężki dostęp do innych, innymi e, narzędziami, to, to się sprawdza. Ma tą osłonę, więc można sobie podjechać pod, pod drzewko, pod krzewek, żeby nie uszkodzić tej rośliny. A tak to zawsze te brody zostawały i wyglądało to niezbyt estetycznie. To jest takie wstępne czyszczenie. Teraz już pozwolę temu wyschnąć, potem to jeszcze, pewnie jeszcze raz spróbuję to potem szczotką ładnie, zmiotką wyczyścić lepiej. Ale ja już w tym momencie dziękuję, robię sobie przerwę na jakiś posiłek. A to wszystko po prostu samo się tutaj dzieje. Rośnie.